Miejski Ośrodek Kultury, tak jak inne tego typu instytucje, po nieco ponad trzech miesiącach ograniczenia funkcjonowania w wyniku luzowania obostrzeń może znów organizować wydarzenia artystyczne. Według zapowiedzi rządu ośrodki kultury zostały warunkowo otwarte na dwa tygodnie, do końca lutego, dlatego placówka przy ulicy Kościuszki chce jak najlepiej wykorzystać ten czas.
Czekaliśmy z utęsknieniem na to rozporządzenie, które pozwoliło nam zwiększyć możliwość goszczenia w naszych progach większej ilości osób. Swoją działalność do tej pory opieraliśmy przede wszystkim na działalności internetowej i również stacjonarnej, ale tylko w sytuacji, gdzie zajęcia się odbywały jeden na jeden. Oczywiście przechodzimy na bardziej rozbudowany system hybrydowy, uruchamiamy sekcje taneczne jumpstyle'a i hip-hopu, oczywiście przestrzegając bardzo ostro reżimu sanitarnego. Mamy nadzieję, że te zajęcia ruszą i nie zamkną się po dwóch tygodniach. Mamy taką nadzieję wszyscy. Korzystamy również z możliwości, możności zorganizowania spektakli teatralnych, które to spektakle są przygotowane w czasie pandemii i możemy je wystawiać praktycznie bez żadnej, bez żadnego dodatkowego przygotowywania. Te spektakle będą dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego lutego. Wszystkie informacje są na naszej stronie internetowej. Zapraszamy serdecznie z połową widowni. Bilety po piętnaście złotych. Mamy nadzieję, że pabianiczanie nas wesprą.
Mowa o spektaklu Brudna sprawa w wykonaniu grupy teatralnej DlaNiepoznaki działającej w placówce przy ulicy Kościuszki.
Wreszcie po tej długiej przerwie, która no niestety była e, narzucona odgórnie wszędzie, jak to się mówi, e, zagramy na żywo dla widza, dla widowni, czyli spełnimy to marzenie, na które tyle czasu czekaliśmy. Zagramy sztukę Brudna Sprawa, którą graliśmy ostatnio w dwa tysiące osiemnastym roku raz, a wcześniej w dwa tysiące szesnastym. To jest taka nasza mm, pierwsza dwuaktowa, ogromna sztuka naszego Teatru dla Niepoznaki, e, którą chcemy widzom przypomnieć ze względu na to, że niebawem e, będziemy premierować naszą nową sztukę Brudną Sprawę jedną drugą, czyli te wszystkie wydarzenia, które działy się przed tym, co szykujemy na teraz. Ale wracając do tematu, dwudziestego szóstego lutego w piątek o godzinie dziewiętnastej w Miejskim Ośrodku Kultury zagramy Brudną Sprawę i dwudziestego siódmego lutego o osiemnastej również zagramy Brudną Sprawę. Gramy spektakl dwukrotnie ze względu na wymogi związane z kowidem.
Spektakl to, tak jak już wyżej powiedziałam, dwuaktowa wielka sztuka, sztuka, która dzieje się w latach dwudziestych. Jest oczywiście w naszym stylu, czyli totalnie nakrapiana czarnym humorem. Sztuka polegająca na dochodzeniu, bo głównymi mm, takimi narratorami całej sztuki jest detektyw i jego asystentka, którzy przez cały spektakl szukają winnego morderstwa Bobiego Malony. Ale kto zabił, dlaczego zabił i jak to wszystko się stało, no to wtedy te, te, tego się dowiecie Państwo tylko i wyłącznie oglądając Brudną Sprawę, na którą bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Bilety już do nabycia w Miejskim Ośrodku Kultury w sekretariacie.
W ostatnią sobotę lutego zaplanowano również premierę Pszczółki Miodzi. To animowany, lalkowy film zrealizowany przez M O K.
Na tą premierę zapraszamy osoby, bo musimy mieć pewność, że nie przekroczymy określonej ilości widzów, ale będziemy się kierować przede wszystkim do nauczycieli klas jeden trzy, do pań przedszkolanek, bo ten film jest bardzo mocno edukacyjny i chcielibyśmy z nim później adresować go przede wszystkim właśnie do przedszkoli i do szkół. No oczywiście zaprosimy media i jeszcze osoby, jeżeli nam zostaną wolne miejsca, będziemy zapraszać, oczywiście wstęp jest bezpłatny. Ta premiera będzie połączona z wystawą kukiełek, z możliwością porozmawiania z aktorami. Będzie również wystawa wszystkich produktów pszczelarskich, za wyjątkiem konsumpcji miodów, bo tego nam w pandemii robić nie wolno.
Premiera filmu będzie miała charakter zamknięty, jednak kolejne seanse edukacyjnego filmiku będą już dostępne dla każdego.
Jesteśmy bardzo dumni z tego filmu. Ten film miał być, to miała być sztuka wystawiana na deskach naszego teatru. No jednak z powodu lockdownu zrobiliśmy ją w formie filmu i wiemy, że jest to dobry pomysł i na pewno się sprawdzi.
Placówka ma plany również na marzec.
Na dwunastego marca zaplanowaliśmy spotkanie z gwiazdą, z Arturem Andrusem. Też będzie informacja na naszej stronie internetowej, jeżeli chodzi o sprzedaż biletów, będzie od pierwszego marca.
Informacje o wydarzeniach kulturalnych odbywających się w M O K-u znajdują się na jego stronie internetowej mok pabianice kropka e u. Otwarte zostało również Muzeum Miasta Pabianic. Placówka szczególnie poleca zwiedzanie dwóch wystaw czasowych, którym pandemia przeszkodziła w zaprezentowaniu się przed pabianiczanami w pełnej krasie.
Po zniesieniu części obostrzeń już od początku tego miesiąca otwarto część instytucji kultury. Teraz można odwiedzać między innymi muzea i galerie sztuki. Na tę ulgę w restrykcjach zareagowało Muzeum Miasta Pabianic i zaprasza, jak czytamy na profilu facebookowym, szczególnie do zwiedzenia dwóch wystaw, którym pandemia przeszkodziła w zaprezentowaniu się przed państwem w pełnej krasie. Pierwsza to Dźwięki przeszłości, kultura muzyczna w początkach państwa polskiego. Ta wystawa została udostępniona w ubiegłym roku w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa. Ekspozycja podejmuje próbę odtworzenia obrazu świata muzyki w pierwszych stuleciach naszej państwowości. Korzystając z osiągnięć współczesnej archeologii i aktualnego stanu badań historycznych, prezentuje ona nie tylko instrumenty pochodzące z wykopalisk archeologicznych, ale również ich rekonstrukcje wykonane na podstawie dostępnych źródeł pisanych i ikonograficznych. W ramach wystawy obejrzeć można, do czego zachęcają muzealnicy, niewielki, acz intrygujący kącik celtycki. Ekspozycję można oglądać jeszcze przez niespełna dwa miesiące do trzydziestego pierwszego marca. O tym, jak wygląda codzienność dawnej Afryki Środkowej, można się przekonać, oglądając kartki pocztowe na drugiej wystawie w Muzeum Miasta Pabianic. Ekspozycja prezentuje pięćdziesiąt siedem pocztówek, głównie z terenów dawnego kolonialnego Konga belgijskiego i francuskiego, które w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku przekazał naszej placówce pabianiczanin Peter Majok. Wystawę Afryka na kartkach pocztowych dziewiętnastego i dwudziestego wieku ze zbiorów Muzeum Miasta Pabianic można zwiedzać do trzydziestego pierwszego sierpnia. Wystawy, jak czytamy w informacji, muzeum na chwilę obecną udostępnia dla osób indywidualnych, oczywiście z zachowaniem wszelkich środków bezpieczeństwa. Obowiązywać będą limity osób przebywających w budynkach, zasłanianie ust i nosa, zachowanie dwóch metrów odległości pomiędzy zwiedzającymi oraz dezynfekcja rąk.
Teraz przenieśmy się do kina Tomi. Przypomnijmy, w wyniku luzowania obostrzeń działa ono od piątku dwunastego lutego. Jak się okazało, dużo stęsknionych kinomaniaków odwiedziło placówkę w miniony weekend. Co więcej, bilety na niektóre filmy sprzedały się w bardzo szybkim tempie, co skutkowało organizacją dodatkowych seansów. Obecnie w repertuarze kina, oprócz niektórych filmów, które były grane w pierwszy weekend po otwarciu, znajdziemy nowe propozycje. I tak od piątku dziewiętnastego lutego można wybrać się między innymi na film pod tytułem Szarlatan w reżyserii Agnieszki Holland. To nieszablonowa i niesłychanie zmysłowa opowieść o mężczyźnie, który zapragnął okiełznać naturę. Choć rozgrywa się w przeszłości, Szarlatan jest filmem jak najbardziej współczesnym, podobnie jak jego bohater, zielarz Jan Mikolaszek, dla którego remedium na ludzkie cierpienie jest natura. Jej potężne moce zdolne są uzdrowić ciało, a w filmie Holland to także przestrzeń prawdziwej wolności dla ducha.
Tylko w łączności z nią możemy zrozumieć i zaakceptować to, kim naprawdę jesteśmy. Przywołując legendarną postać czeskiego zielarza, reżyserka wydobywa na światło dzienne jego tajemnice, emocje i pragnienia, na które jedynym lekarstwem jest fanatyczne oddanie pracy. Szarlatan pokazuje, że talent bywa przekleństwem, a władza zawsze łączy się z pychą. Tworząc fascynującą, pełną sprzeczności postać uzdrowiciela, Agnieszka Holland ucieka od odpowiedzi na pytanie, czy był ludowym lekarzem, czy zwykłym oszustem. Prawda, która ją interesuje, dotyczy naszej wiary w cuda, tęsknoty za autorytetem, pragnienia, by żyć w zgodzie z naturą, także naszą własną. Do wyboru jest też thriller Obraz pożądania. To adaptacja docenionej przez krytykę powieści Charlesa Willeforda Herezja oranżu palonego, która skupia się na losach ekscentrycznego milionera Cassidy'ego, który niespodziewanie zaprasza do swojej posiadłości nad jeziorem Como krytyka sztuki Jamesa Figuerasa. Ma wobec niego pewien plan. James pojawia się z piękną i tajemniczą Berenice. Oboje przeżywają właśnie namiętny romans i wspólny wyjazd jest dla nich świetną okazją do bliższego poznania się. Podczas obiadu Cassidy składa Jamesowi propozycję nie do odrzucenia. Chce, by ukradł dla niego wyjątkowy obraz, którego obsesyjnie pragnie, obiecując mu w zamian sławę i karierę. James przyjmuje zlecenie, nie wiedząc, że wpada w niebezpieczną pułapkę chciwości, ambicji i kłamstw, pociągając ze sobą niczego nieświadomą Berenice. Oboje odkryją prawdę, której nigdy nie chcieliby znać. Czyściec to kolejna filmowa propozycja. W czasie wizyty u znajomych Fula Horak poznaje kobietę, której niezachwiana wiara w Boga robi na wszystkich ogromne wrażenie. Spotkanie to odciska piętno na Fuli i zmusza ją do duchowych poszukiwań i powrotu do wartości, które odrzuciła przed laty. Pewnej nocy pogrążona w modlitwie Fula doświadcza objawienia. Ukazuje jej się Magdalena Zofia Barat, zmarła siedemdziesiąt lat wcześniej, założycielka Zgromadzenia Najświętszego Serca. To pierwsza z dusz świętych opiekunów, które będą nawiedzać mistyczkę. Wszystkie te doświadczenia Fula opisze w swojej książce Piękna Pani w rozdziale Zaświaty. Coś dla siebie znajdą również fani horrorów. Kino proponuje film Possessor. Tasja na zlecenie bogatych klientów pozbywa się niewygodnych dla nich osób. Nigdy nie robi tego własnymi rękami, za to doskonale manipuluje swoimi ofiarami, które pozbawione wszelkich hamulców posłusznie wykonują jej mrożące krew w żyłach polecenia. Gdy Tasja próbuje zawładnąć kolejną osobą Colinem, sytuacja wymyka się spod kontroli i przestaje być jasne, kto kim tak naprawdę kieruje, a to, co zaczyna się między nimi dziać, staje się znacznie większym koszmarem niż jakakolwiek zbrodnia, jakiej Tasja wcześniej dokonała.
Jest też propozycja dla najmłodszych. To film Trolle dwa. Królowa Poppy i Mruk odkrywają, że poza ich wioską istnieją inne światy zamieszkane przez trolle, z którymi, by tak rzec, jakoś im nie po drodze. Kiedy niespodziewane niebezpieczeństwo zagrozi całej populacji trolli, Poppy i Mruk oraz ich przyjaciele wyruszą w wielką podróż przez nowe, niebezpieczne lądy, by dokonać niemożliwego, pogodzić ze sobą wszystkie trolle i połączyć się przeciw wrogowi. W repertuarze kina Tomi znajdziemy również film Na rauszu, który będzie można obejrzeć w sobotę dwudziestego lutego. Opowiada on historię grupy przyjaciół, nauczycieli szkoły średniej, zainspirowanych teorią, że skromna dawka alkoholu pozwala otworzyć się na świat i lepiej w nim funkcjonować. Nie przewidują jednak skutków, jakie pociągnie za sobą długotrwałe utrzymywanie stałego poziomu promili we krwi przez cały dzień, również w pracy. Jak co tydzień zapraszamy na przegląd nowości wydawniczych.
Królowa Zimnych Wód to książeczka biograficzna. Nie jest to książka najnowsza, jednakże nie mieliśmy tej książeczki w bibliotece i postanowiłem, że o niej opowiem. Książeczka napisana przez samą autorkę, czyli to można powiedzieć taka biografia. Linny Cox to, można powiedzieć, zwyczajna dziewczyna, dziewczyna z normalnej amerykańskiej rodziny, która została przez tatę zapisana na trenowanie pływania razem również z rodzeństwem. I okazało się, że ma niezwykły talent do tego. Większość z jej rówieśników, jeżeli pływała dobrze, to były to, było to pływanie, można powiedzieć, sprintem, czyli po prostu krótkie dystanse na jak najszybciej. Jej pływanie nie było zbyt szybkie, jednak bardzo lubiła pływać i postanowiła to rozwijać. No i dostrzegli to trenerzy i okazało się, że jest ona, można powiedzieć, troszeczkę takim ewenementem na skalę pływacką i potem była obiektem wielu badań. Okazało się, że jej ciało jest, zachowuje się bardzo, bardzo dziwnie w wodzie, czyli inaczej niż zazwyczaj w większości ludzi, gdyż jej tkanka mięśniowa, można powiedzieć, że równoważyła się z tkanką tłuszczową i miała mniej więcej gęstość wody, czyli jej ciało, więc nie potrzebowała, nie, nie miała zbyt wysokiego zbyt dużej wyporności, jak również nie szła na dno, co pozwala jej właśnie pokonywać długie dystanse bez bardzo silnego zmęczenia. A co jeszcze ciekawe, jej ciało bardzo dobrze znosi zimne temperatury. Okazało się, że może pływać w temperaturze dziesięć stopni i nie jest to jakiś wielki, wielka strata ciepła dla, dla jej organizmu. I postanowiła właśnie te swoje umiejętności wykorzystać. Między innymi jest znana z tego, że jako szesnastolatka pobiła rekord świata i do tej pory jest mistrzynią właśnie w przepłynięciu kanału La Manche w niespełna dziesięć godzin. Lecz ona sama, z tej książki też tak wynika, jest chyba najbardziej dumna z tego, że pokonała właśnie odcinek między wyspą Małą Diomedą a Dużą Diomedą, między cieśniną Beringa. Były to lata osiemdziesiąte, dokładnie osiemdziesiąty siódmy rok, kiedy to właśnie Rosja oraz Stany Zjednoczone no, były w dość takich napiętych stosunkach i ona jakby postanowiła jakby ogrzać troszeczkę też tak na tę skalę medialną również i przepłynąć właśnie między Alaską, tak zwaną właśnie, a Syberią, czyli no właśnie tam cieśniną, na, w cieśninie Beringa. W końcu po wielu tam prośbach Gorbaczow zgodził się na to, żeby doszło do takiego, do takiego przepłynięcia właśnie w tych wodach, można powiedzieć, granicznych. I to był jakby taki impuls do tego, żeby właśnie te relacje się ociepliły między właśnie chociażby tymi mieszkańcami, którzy tak naprawdę byli bliskimi sąsiadami, a z tego względu, że były takie układy polityczne, niestety nie mogli się nawet widywać. Przepłynęła ona również wiele innych zimnych rejonów, między innymi cieśninę Cooka czy Magellana.
Także no, osoba dość niezwykła, jak już wspomniałem, bardzo uparta, pracowita. Myślę, że dla wielu osób, które są sportowcami lub po prostu postanawiają mieć jakiś cel w życiu, jest to doskonały przykład, jak można pokonywać te problemy, będąc właśnie, tak jak mówiłem, no, zwykłym człowiekiem. Także zachęcam do przeczytania.
Czym jest dziura i winda Torsetera? To jest taki troszkę komiks, troch, trochę powieść graficzna, trochę picture book. Na pewno książka adresowana głównie dla dzieci, ale myślę, że dorośli też powinni się nią zainteresować. Może pokażę. Ilustrują ją takie bardzo minimalistyczne rysunki. Głównym bohaterem jest tutaj taki stworek, którego widzimy na kartach. I co się dzieje? W pewnym momencie w jego mieszkaniu pojawia się taka dziura. Dziura jest prawdziwa, fizyczna, bo ona jest wywiercona w tej książce. Dziura y, później na kolejnych kartach przemieszcza się po ścianie. Mogę pokazać nawet dalej. O. Kiedy on sprawdza, gdzie ona jest, dziura już jest gdzie indziej. Myślę, że książka ciekawie rozwija wyobraźnię zarówno dzieci, i osób dorosłych. Inaczej ją odbierze dziecko, inaczej dorosły. Bo dziecko co? Dziecko zobaczy po prostu śmieszną dziurę, yy, przedziurawione kartki. Dorosły może tutaj nawet, nie wiem, yy, odnajdzie jakąś metaforę samotności czy znudzenia codziennym życiem. Każdy znajdzie coś dla siebie. Rysunki są ciekawe, zabawne. Książka została doceniona i w Norwegii, i w innych krajach. Myślę, że polski czytelnik też powinien się zainteresować. Myślę, że no takie, w ogóle lubię takie książki, eksperymenty. Fajna rzecz, zarówno dla młodszych i starszych.
Na koniec programu wspomnienie o Grzegorzu Małolepszym, artyście muzyku, instruktorze sekcji muzycznej Miejskiego Ośrodka Kultury, nauczycielu wielu pokoleń gitarzystów, a przede wszystkim naszym koledze. Rodzina, krewni, przyjaciele, koledzy, znajomi, muzycy, wychowankowie, pabianiczanie pożegnali go w minioną środę siedemnastego lutego na cmentarzu komunalnym.
Sweeping on my guitar, gentle breeze. Look at the floor, and I see in its sweeping, still my guitar, gentle breeze.
Wpływ, jaki wywarł na ich świadomość, na ich wrażliwość, na ich odbiór piękna, muzyki. I przyszliśmy, aby się modlić, pożegnać, aby prosić Pana Boga o wieczne zbawienie.
Grzegorz Małolepszy kochał muzykę, był jej oddany bez reszty. Człowiek wyjątkowy, obdarzony niezwykłym talentem i charyzmą. Zmarł dziewiątego lutego po ciężkiej chorobie.
Przez całe życie będziemy pamiętać o, o tym, jak wspaniałym, radosnym człowiekiem byłeś. Przekazałeś nam wiele miłości oraz szczęścia, które pozostaną z nami do końca życia. Nauczyłeś nas swojego niepowtarzalnego poczucia humoru i miłości do ludzi. Tatusiu, graj nam przez całe życie. Twoja muzyka nigdy dla nas nie ucichnie. Będziemy ją słuchać w każdej chwili naszego życia. Zawsze będziemy wyczuwać Twoją obecność. Nie żegnamy się, mówimy do zobaczenia. Do
Módlmy.
Jednego serca tak mało, tak mało. Jednego serca trzeba mi na ziemi.
I've seen you fly on a marble arch. Our love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah. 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 Hallelujah.
Grzesia Małolepszego będę wspominał jako kochanego przyjaciela. E, zawsze wyciągnął do mnie rękę, zawsze mi pomógł, nigdy nie był obojętny. Martwił się też. No, wspaniały człowiek o wspaniałym sercu, który dbał o ludzi, o artystów, o muzyków, troszczył się o nich, myślał o nich i to na zawsze w sercu pozostanie. Już nigdy nie będzie tak samo. Dosyć dawno, to będzie dwa tysiące dziewiąty rok. Grzesiu wtedy zaprosił mnie do zespołu, stworzyliśmy zespół Blue Star, nagraliśmy nawet płytę. Największym takim sukcesem było nasze wystąpienie na trzydziestoleciu Solidarności. To był, graliśmy jako support przed budką suflera. Także to był wielki zaszczyt i wspaniały występ.
Super facet, świetny kolega, świetny muzyk przede wszystkim. Miałem osobiście z, wielokrotnie z nim e, okazję robić wspólnie jakieś tam e, niezbyt może <laughs> wielkie, ale jednak artystyczne rzeczy. E, odszedł człowiek, który dla tego środowiska, dla Pabianic, no, zapisał się naprawdę <clears throat> wielkimi zgłoskami. Nie wiem, co powiedzieć, bo wciąż jestem smutny po prostu. Odszedł wspaniały człowiek, wspaniały muzyk. Ale miejmy nadzieję, że jeszcze wspólnie zagramy i zaśpiewamy.
Pamiętam Grzegorza od młodzieńczych lat, jeszcze z czasów szkoły muzycznej, bardzo dawne czasy, lata siedemdziesiąte. Bardzo sympatyczny, dobry kolega.
Ceniłem go za takie sarkastyczne poczucie humoru i za bardzo racjonalne, takie rzeczowe, konkretne podejście do pracy. I jeszcze jedna cecha. Potrafił przyznać się do błędu. Kiedyś się taka sytuacja zdarzyła. Banalny drobiazg. Przeprosił, nie musiał, ale przeprosił. To jeszcze dodatkowo podniosło moje uznanie dla jego osoby. Wspaniała postać.
Mówiąc szczerze, dziś nie będzie łatwo o tym mówić, ale no, to jest facet, którego się nie zapomni. To jest facet, którego w tym mieście będzie brakowało. To jest facet, bez którego, nie wiem, myślę, że byłoby tu o trzydzieści zespołów mniej. Było, nie wiem, nie wyobrażam sobie tego miasta bez niego teraz. To jest, to jest dla mnie niepojęte na tę chwilę.
Właśnie pożegnaliśmy naszego kolegę. Pożegnaliśmy go tutaj już na ziemi, ale jesteśmy pewni, że ta pamięć o nim i ten dorobek, który zostawił, będziemy pielęgnować. I to bym chciała powiedzieć jako dyrektor Domu Kultury, że Grzesiu będzie zawsze wśród nas i zadbamy o to, żeby to, co, to dziedzictwo, które zostawił po sobie, pielęgnować.